Bro, dzisiaj jest dzień placka. Taniec Backrooms będzie jutro, więc piszcie niki z Roblox. Wchodzę do stołówki, głodny jak gracz po respawnie dnia. Taco. Ładne, kolorowe, zachęcające. Ale dziś jest dzień placka, więc podchodzę do lady i mówię: Pani, halo, dziś święto placka. Pani za ladą robi tank stop. Oczy rozszerzają jej się jak dwa guziki od fartucha. Patrzy na dwie pozostałe panie. Dziewczyny, dzień placka. I nagle stołówka zmienia się w tryb awaryjny. Panie wciskają guziki, których nigdy wcześniej nie widziałem. Szafki otwierają się jak lootboxy. Patelnie same wskakują na kuchenkę. Ziemniaki lecą jak w deszczu meteorytów. I zaczyna się. Pani numer 1 rzuca masą jak Magda Gessler talerze. Pani numer 2 smaży 10 placków naraz, jakby grała w GOAT Game. Pani numer 3. Ona nawet nie smaży. Ona teleportuje placki z patelni na talerze. Po chwili robi się tornado. 100 placków w powietrzu. Lecą nad stołami. Odbijają się od tacki. Jeden ląduje na plecaku jak naklejka. Jeden przykleja się do ściany jak ninja. Jeden robi obrót i siada ci na talerzu z idealnym plum. Cała stołówka patrzy z niedowierzaniem. Pani za ladą mówi: Taco? Taco to jutro. Dziś świętujemy. I wręcza mi super złotego placka Premium Edition.